Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, to będzie krótka audycja. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, co pewnie... O jest, punio, <laughs> akurat gdy zacząłem nagrywać. Ale rób, rób, dzieciaku, nie denerwuj się. Stres piękności szkodzi. Szanowni Państwo, chciałem Państwu powiedzieć, że być może znają... O, już jacyś chodziarze za mną idą, więc to będzie krótka audycja. Więc szanowni Państwo, jest takie przysłowie, które prawdopodobnie zna każdy z Państwa, a ja je znam aż za dobrze. I brzmi ono, nie kupuje się, może inaczej, to może to jest przysłowie, ale to się samemu układa. E, głodnym nie idzie się do sklepu. Jak człowiek jest głodny, nie idzie do sklepu. No, ja to znam, nie wiem jak Państwo, pewnie z takich samych powodów jak ja. No ale ja na niezliczonych dietach to wyglądało tak, że no jak się zdarzyło, że głodny wszedłem do sklepu coś tam zobaczyć, kupić, to a to smaczne, a to smaczne, człowiek jest głodny, wiadomo, kupi. Tak samo jest z kobietami. Można by powiedzieć, ci z Państwa, że można by powiedzieć, tak dokończę, że albowiem mężczyznę poznaje się po tym, jak kończy, a nie jak zaczyna, jak to powiedział człowiek, który całkiem nieźle kończy. Znaczy się zapowiada się na w miarę dobry koniec. No. W jednym systemie władza, w drugim systemie władza, no, ale jaki ten koniec będzie naprawdę, to nikt nie wie. No ale zapowiada się dobrze, no jak szło dobrze tyle czasu. Szanowni Państwo, yy, ja yy, gdy byłem młodszy, napisałem coś takiego, że no to było takie trochę pół żartem, pół serio, że jak idziesz na randkę, to warto poznać kobiecą duszę, a nie kobiecy charakter, a nie kobiece ciało. No już jestem, szanowni Państwo, musiałem pauzę wcisnąć, bo mnie Państwo minęli. E, więc, szanowni Państwo, no tak wstyd mi trochę teraz mówić, ale tak <laughs> napisałem, czy powiedziałem, że przed randką, żeby poznać dziewczynę, jaka jest, to należy, ile ktoś ma potrzeb, wiadomo, ale z-, z-, zgrzeszyć, tak, czynem i myślą, no myślą i czynem przede wszystkim. Raz, dwa, trzy razy. O, idzie z kolejnej strony ktoś z psem. No ciężko jest nagrać, szanowni Państwo, na każdej trasie nagle jest pusto i nagle skądś ktoś wyskakuje. Szanowni Państwo, więc U progu, u jakby zaczątkiem, zaczynem tej idei, żeby zrobić taką grzeszną rzecz przed wyjściem na randkę, było to, że już człowiek nie będzie miał w sobie, jakby to powiedzieć, jakby to powiedział ministr, jakby to powiedział ministra nasiennictwa polskiego, no jak człowiek już nie ma w sobie chęci, a jakiś czas właśnie po tym grzesznym uczynku nie ma, no to nie będzie aż tak bardzo zwracał uwagi na seksowność tej pani, z którą się umówił na randkę, i będzie mógł... Co tutaj chcesz? O, kurwa, za mną idzie, są trzy drogi, ale... Dobra, no lej, tu zatrzymaj się gdzieś. No już włączyłem pauzę, teraz już ją wyłączyłem, więc tak to wygląda, powiedzmy, od tyłu. No wszystko mi się <laughs> kojarzy. E, więc powiem Państwu, że no to była taki zaczynem tego była właśnie taka myśl, żeby spojrzeć na charakter kobiety, a nie na jej biust czy pośladki. E, była to metoda bardzo prymitywna, aczkolwiek ponoć bardzo skuteczna, ale moim zdaniem jest bardzo prymitywna. Więc jest taka zasada. Jesteś głodny, nie chodź do sklepu, bo nakupujesz rzeczy, które są niepotrzebne. Ja, ponieważ wiele razy się odchudzałem albo chciałem zmniejszyć sobie poziom cukru, glukozy, to jako głodny wchodziłem do sklepu i wychodziłem obładowany różnymi ciastkami. Później bardzo żałowałem tego, no ale już się stało, tak? No to co? No to już musiałem je zjeść, jak kupiłem. No przecież nie będę wyrzucał, jak w Afryce głodują. <laughs> No i powiem Państwu, że tak samo jest, jak masz bardzo dużą potrzebę kobiety w swoim życiu, no to nie szuka się kobiety wtedy, kiedy masz jej olbrzymią potrzebę, bo, bo będzie ząg, jak to się mówi. Po prostu ku-, kupisz w tym sklepie, wybierzesz w tym sklepie, tak to yy, nie chciałbym, żeby ktoś się poczuł przedmiotowo potraktowany, ale wybierzesz z tego, powiedzmy, jak to niektórzy mówią na rynku świń, sytuacja jest okej, czy, czy jakoś tak było. Więc powiedzmy, że z rynku kobiet do wzięcia wybierzesz kobietę, która nie jest kompatybilna z tobą i będą dwa nieszczęścia i ty będziesz się z nią męczył i ona z tobą.
Więc cóż zrobić, skoro bardzo pragniesz kobiety? No, w pierwszym przypadku wiadomo, trzeba się najeść i pójść do sklepu na zakupy. Chyba że się ma tak jak ja I B S, albo Crohna, albo wrzodziejące zapalenie jelita grubego. No nie bardzo to zda egzamin, ale to jest mały procent społeczeństwa. Trzeba się po prostu najeść i iść do sklepu i wtedy się kupi tylko to, co się potrzebuje. A co zrobić z miłością? Trzeba sobie zdać sprawę, tu już jest dużo gorsza rzecz, bo trzeba sobie zdać sprawę, dlaczego tak bardzo chcemy związek mieć. Trzeba sobie najlepiej wypisać na kartce, jakie potrzeby za tym stoją. Czy chcę mieć fajne fotki na fejsie, czy chcę to zrobić, bo wszyscy się już hajtają i mają żony. Czy chcę mieć żonę, bo wtedy będę miał na sto procent seks, tak? A teraz to ją ciągle głowa boli, bo ciągle mi tylko mówi o tym narzeczeństwie i tak dalej, i tak dalej, et cetera. Więc jak już tak, tak, tak myśli sobie człowiek, że jak już podpisze tę umowę prawną, to wtedy o, o to co ona obiecuje? No co za chłopie, codziennie jeszcze, codziennie worek złota jeszcze będziesz dostawał. Tylko podpisz umowę prawną, która w razie rozwodu i gdy będziesz miał dziecko, to cię tak poturbuje psychicznie, że nie będziesz wiedział, gdzie góra, gdzie dół. Ona ci worek złota da. Dwa, trzy worki złota, tylko podpisz. Tak oszuści zawsze robią. Szybko, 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 nie dowiaduj się. Nie, nie, szybko, bo okazja ucieknie. Stąd się też wzięły te januszowe kawały o Passacie, że panie, kupił pan szybko, bo Niemiec dzwonił, że, że chce odkupić, tak, bo żałował. Albo panie, kupujesz, bo Niemiec mnie gonił. Taki dobry ten Passat z przebiegiem, no to różnym. Dla Polaka sto dwadzieścia tysięcy, a prawdziwym osiemset pięćdziesiąt. Szanowni Państwo, więc trzeba sobie wypisać najlepiej. Jak sobie coś zrobimy w umyśle, ja sobie zawsze zapamiętuję, jak mam jakiś fajny pomysł, czy coś zapamiętuję i zawsze go zapominam. Zawsze. Ym, dlatego trzeba zapisać. To jest też taka, taki wybieg umysłu naszego, że ja zapamiętam na pewno. Nic, nic Państwo nie zapamiętają, to sobie trzeba zapisać. Poza tym ludzie mają mechanizmy obronne i nie chcą, żeby pewne rzeczy stały się jakby jasne ich świadomością. Więc tak sobie pomyślą chwilkę i to wszystko. Ale tak naprawdę trzeba napisać i sobie zdać sprawę, czy naprawdę tego potrzebuję, czy dam sobie radę, na przykład jak mnie zdradzi z kolegą, czy dam sobie radę na przykład jak zacznie chorować, tak, czy będę potrafił latami jeździć do szpitala, czy dam sobie radę, no na przykład jak okaże się, że ma jakieś tam problemy zdrowotne i będzie trzeba przez trzydzieści lat płacić tam olbrzymie pieniądze na, na to, żeby coś tam Jak na Marszałkowskiej. Tylko wyjdę z telefonem, już jest, już się zaczyna. Szanowni Państwo, będę kończył, bo się zaczyna jeżdżenie. Z tym widzę, że już idą ludzie. Więc, szanowni Państwo, trzeba sobie zdać sprawę, czy podołamy, czy damy sobie radę w sytuacji, gdy dojdzie do rozwodu. I tyle. I starajmy się, to co już mówiłem jakieś parę tysięcy razy, zadbać o własną samoocenę. Czy nie chcemy się żenić, bo czujemy wewnętrzny ból. Jeśli chcemy ten swój wewnętrzny ból, ten swój wewnętrzny żal wyłożyć tą, tym orzenkiem, no a co zrobić, jak ona ucieknie z kimś, no albo nie daj Bóg umrze. Zabierze wam ten, to co wam dała, to co wam zakleiła tą wewnętrzną ranę i to plus to, co dała, czyli ten zachwyt, radość. I będzie nieszczęście. Na chwilkę pauzę włączę. No idź. Gdzie tu iść? No, przodem. Młodzież sobie siedzi i eksploruje własne płuca papieroskiem, czując się jak starsi. Zobaczycie za kilkanaście lat. Śmiech przez łzy mnie ogarnia, ile razy <laughs> rzucałem papierosy. No ale się udało w końcu. Straszliwe uzależnienie, straszliwe cierpienie psychiczne, nieopisywalne męki przez trwające pierwsze dwa, trzy lata. Papieros właśnie się wydaje bardzo niegroźny, a jest dużo groźniejszy od innych rzeczy. Przestanie picia piwa codziennie to, to był, to, to, to był pikuś przy tym, przy rzuceniu papierosów. Nie miałem żadnych objawów fizycznych, tylko po prostu taka chęć sięgnięcia po papierosa, smutek. Bo papieros towarzyszył każdej mojej chwili dobrej i złej. Jakby co, to takie nagranie stworzyłem do rzucenia na w sklepie strefasamca kropka p l. No i chciałbym Państwu właśnie o tej samoocenie dokończyć, skoro już tu minęliśmy tylu ludzi.
Więc jeśli człowiek no, nie lubi siebie, no, źle się czuje wewnętrznie sam ze sobą, tu już nie mówię o tych rzeczach, że ktoś wam rodzice dopieprzają, kiedy tam będzie chłop, czy, czy, czy chłopina, czy ta baba, no jakoś baba tak źle brzmi. Chłop jakoś tak naturalnie. Czy będzie mężczyzna, czy kobieta w waszym życiu. Tylko chodzi o to, że wewnętrznie chcecie zażegnać jakieś lęki, jakieś wewnętrzne demony. Właśnie tym, że przyjdzie druga osoba. No i wiadomo, co kobieta zrobi. Uśmiechnie się, seks, wspólne rozmowy, to wszystko jest wspaniałe. I w wersji demo, i czasami w pierwszych latach małżeństwa bywa, nawet kiedy haj hormonalny mija, to są już coraz bardziej rzadkie przypadki, ale bywa. Ale nagle trach, pęka gałąź i mamy nieszczęście, jeśli nie pracowaliśmy nad własną samooceną, a prawie każdy Polak ma zepsutą, bo mainstream niszczy ludzi non-stop. Uważaj, bo to jest butelka jakaś, po środku idziemy, żeby ci w łapę nie weszły. Więc, szanowni państwo, no mainstream trwa zawsze, żebyśmy wierzyli w te bajki, że to... No to już państwu tysiąc razy mówiłem, w jaki sposób to robi. I on to robi z naszych pieniędzy. Najlepsze jest to. Płacisz ludziom, którzy ci wmawiają głupoty, a te głupoty, jeśli w nie wierzysz, powodują różne boleści duchowe, psychiczne. No i potem trzeba sobie jakoś radzić. Większość ludzi żyje w cierpieniu okropnym, głównie mężczyźni, bo kobiety mają mechanizm taki, że sobie popłaczą, że to wtedy je wszyscy właśnie nazywają bohaterkami, twardymi, bo sobie popłaczą. A mężczyzna nie może, bo go zaczynają wyśmiewać. A taki mechanizm, jak się ktoś wypłacze, jest lżej. I bardzo daje, jak to się mówi w grach, daje plusy do zdrowia. Ja pierdziu, to jest chyba pięćdziesiątka. Gość jechał sześćdziesiąt chyba, czy pięćdziesiąt pod górę się męczył. Jednak sto dwadzieścia pięć to sto dwadzieścia pięć. Te sto dziesięć poleci. A jak się poczeka, to jest sto trzynaście na godzinę. Jeśli licznik mnie nie okłamywał. Okłamywał na pewno. W końcu Honda to płeć żeńska. <laughs> Także, szanowni państwo, więc radzę, moja rada jako mężczyzny już w średnim wieku, aczkolwiek czującego się młodym, jest taka, żeby nie wchodzić do sklepu z jedzeniem z pustym żołądkiem.
Ani w kobietę z pustymi. Ja, no, tam, żeby nie wchodzić w życie kobiety z, wiadomo, z, z problemami. Bo to kobieta właśnie chce od ciebie siły tej, oprzeć się na tobie. A ty okazuje się, że też nie masz tej wewnętrznej siły. Jesteś cierpiący, płaczący, potrzebujesz opieki, wesprzeć się na kimś. I tak mamy dwóch żebraków. Każdy chce coś od siebie dostać, jakąś psychiczną podporę. No i nie dziwne, że to musi dolnąć, jak to się mówi w memach. Taki kot patrzy na, nad deską kreślarską, mówi: Andrzej, to pierdolnie. To zróbcie sobie, wstawcie w wyobraźni moją piękną twarz modela, takie szeroko otwarte oczy i jak mówię, chłopaki, to pierdolnie. <laughs> Oczywiście mainstream mówi inaczej, na co ma mainstream powiedzieć. Ale najlepsze jest to, że on to <laughs> robi za nasze pieniądze. Kupujesz masło, chlebek, samochód, cokolwiek. Płacisz podatek, z tego część idzie na telewizję, na filmy, no na przykład film pani Holland o tym, jak to polscy żołnierze są źli, a imigranci, jacy to biedne są, o Jezu, jakie biedne, no prawie oko wykłuł dzisiaj, wywalił ciosem z łokcia. To ładnie musiał go walnąć, jak to nie było gdzieś przy wywrotce, to Afgańczyk musiał mieć jakieś przeszkolenie wojskowe, bo ten łok-, łokcie się w Muay Thai używa, nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, Muay Thai. <laughs> Muay Thai. Nie wiem, jak to się wymawia. No to przecież na boksie nie uczą tego. E, także ludzie z przeszkoleniem bojowym pewnie umieją strzelać. No i, no i prawdopodobnie będzie miał zarzuty za to, że uderzył kolbą. A, szkoda gadać w ogóle, to jest może na inną audycję. Także, szanowni państwo, życzę dobrego wyboru i wchodzenia do sklepu tylko z pełnym brzuszkiem. Może być to brzuszek dziewięciomiesięczny, jak to pani Poślina Żukowska mówiła. Przy okazji państwu powiem, ostatnio słyszałem, że ona właśnie jak była młoda, bo tam na jakimś kanale była jej biografia, że właśnie była w Związku Młodzieży Żydowskiej, czy coś takiego, także to bardzo proszę, żeby państwo jej nie obrażali, jakby co, bo to wiecie, no, no też nie jesteśmy antysemitami. Prawie czterdzieści milionów klęka codziennie przed bóstwami żydowskimi, bo przecież Pan Jezus nie jest z Podkarpacia Polakiem z urodzenia, ani Matka Boska, tylko byli Żydami, tak? Dwa tysiące lat temu, dwa tysiące kilometrów stąd i nie wiadomo, czy to się w ogóle wydarzyło. Wiadomo tylko, że ktoś książkę napisał.
No i powiedział, że Bóg podyktował, a jemu powiedział ktoś inny, jemu tam ktoś też inny i to tak idzie dwa tysiące lat. No a jak ja bym Państwu powiedział, że na plusujemy kropka p l, że to jest najlepsza strona z newsami i to Bóg potwierdził, no ktoś powie kłamiesz, a ja powiem, no ktoś powie, a daj dowód jakiś, a ja powiem, a właśnie, jak, jak nie dam ci dowodu, uwierzysz, będziesz podwójnie błogosławiony. Czy nie dostaniesz na przykład Skody Fabii w niebie, tylko dwie Skody Fabii dywaniki. Jak uwierzysz, ale bez dowodów. Skoda Fabia z dywanikami to jest coś, co się lubi. Silnik tysiączka, czterdzieści koni i to jedzie, kurwa. Pozdrawiam Państwa serdecznie i miłego dnia, bo jest naprawdę fajnie się oddycha w porównaniu do tych wczorajszych upałów okropnych. Się teraz dużo lepiej w ogóle chodzi, oddycha i lepiej się czuje w ogóle. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Cześć.